Siemaneczko, z tej strony Klopsak i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj zagramy sobie oddziały z randomami, żeby lepiej czuć się w nowego Fortnite'a, bo szczerze mówiąc mapa bardzo mi się podoba. Jak zostawicie dużo lajków, to może przeniosę się na Creative'a, a na Creative'ie zagramy na przykład realistiki z randomami, albo boksy, albo nie wiem, powiedzmy tiltedy. Dlatego, że no jednak jestem nie taki dobry jak kiedyś w tą grę i chciałem się troszeczkę polepszyć, dlatego zagramy sobie dzisiaj oddziały, uzupełnij oddział i lecimy. I pa jakie heady, pa jakie a. To niezły aim po powrocie do gierki. No tak, ja tu lecę, byczku. Już nie oznaczaj mi tyle razy, dobra, lądujemy. Nie zabieraj mi tej broni, dziękuję. To pompka, a beka. Ale ty już żeś tą pompkę chciał. Jeszcze my pooznaczali. Mhm, super. Wiecie co ja mam? Widzicie co ja mam, kurde? Pompę mam. Ja lubię charge'a, ale co jak co. Pa, jakiś ptak. Co jest, kurde? Chodź tu mięcho. Mięcho mi się przyda. Ty, dwa mięcha. Ale jaja. To co? Jak na prawdziwego wędkarza przystało, może sobie troszkę połowimy. O nie. Ty wracasz z powrotem do mamusi. Ty, 34,8 centymetrów. Troszkę maców. Jeszcze troszkę maców. I jeszcze więcej maców. A wiecie co wam powiem? Jeszcze więcej maców. I a wiecie co? Ten gościu pomyślał, bo jakby to powiedzieć, ja mam strefę na ogonie, a chłop se wleciał w launchpada, więc jakby... O! Co to? Snajpa. Bieremy. I jeszcze tu mamy fajne, ciekawe rzeczy. Dobra, niestety ja w strefę muszę wejść, bo tam jest launchpad, jedyny chyba. Dobra, idź pan. Nie wiem, czy tam już jest strefa. Tak, tam już jest strefa. No to się załatwiłem za życie. Nice life. No serio, ty tam leżysz, gościu. Ja mam strefę na plecach, a ty tam leżysz? Nie, ja cię nie podnoszę. Aha, oni wszyscy wychodzili. No to pięknie. Kostka mocy. I wirujemy. Tylko szkoda, że z kostką mocy nie można rozłożyć lotni, a to by się mocno przydało.
Dobra, wiesz co, ja już się może... Kurde, co jest? No nie no. W takim momencie, jak mnie przyłapiecie, to ja dedam. Oczywiście, że mnie przyłapiecie, bo jest Klopsak jest botem i to za długo trwa dla mnie, nie? Ja rozumiem do ucieczki i tak dalej, ale to już się powinno w tym momencie kończyć. A zobaczcie, ja z tym jeszcze będę z tym na moich plecach jeszcze z 2 minuty. No, dopiero teraz się kończy. To się powinno kończyć wtedy, jak ja spotkałem tych typa. No i co? No i teraz ja mam high ground i wy mnie możecie podjeżdżać. Już mam was w tyłku. O kurde, spooky scary skeleton. Dobrze, że teraz był Halloween, bo tak to bym się go bał. No tak, oczywiście. No przestań spamić. Boże, ja nienawidzę tak w tej grze grać. To są jakieś boty, oni nawet nie potrafią zbudować jednej ścianki. Patrz, co to jest! To co, ja was pospamię? Ja pierdzielę, to nieźle se pospamiłem. No to dobra. To nieźle. No dobra, no ja na skład to jednak nie jest najlepsza strona. Jednak w moim życiu aktualnie. O, a, deadnose, a, jaka beka. Na zdrówko z herbatką. Pozdrawiam. I patrzcie, co zauważyłem. Supreme Corgi, jesteś najlepszym graczem na świecie i wiesz co? Jak to przystało na... Ty, Polak! Patrzcie. Tryhard Rybcia. No i to ja rozumiem. Siema. I jest kozacko. Także, no. Nagrywamy sobie odcinek na YouTube'a. Siema, siema, siema.
Spoko, spoko.
Na YouTubach będziesz ogólnie.
TG też jest z tobą? Czy coś?
Co? Co? Nie, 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 on nie jest ze mną.
TG, TG.
Ja gram na randomach dzisiaj. No to widzowie kozacko, zobaczcie, mamy Polaka i to jeszcze, który kocha rybcie. No to jest po prostu, a, dwa w jednym. Patrzcie, jeszcze narzędzia przeszukamy. Jest chilluwa. O, z tej pompki se zrobię, ale nie wiem, czy charge'a robić już z szarej, bo nie wiem, czy się opłaca. No, dawaj, pij szybko tą potę, bo ci zaraz skolapsuje kamienia. Dobra, zdążyłeś, masz szczęście. Co to jest za skin w ogóle? Co to jest za skin?
To jest skin z tego karnetu.
O jaja. Ja wiem, że jest rysunkowa łyba, nie? I to jest jedyny skin, którego znam z tego karnetu.
No. A nie, bo możesz wyjść jakby z tego ducha.
Jak? A ty faktycznie!
Czekaj, patrz, ja mam. No właśnie.
Jaka beka ty cię.
Ja mam lewy przycisk i da się zrobione.
Tak, dobra, nie, ja...
Ja myślałem, że się nie da, w sensie kiedyś się dało, to ja wiem o tym w piątym sezonie, jak była kocha. I nie w szóstym, sorry, bo to było w szóstym. To się z ducha dało wyjść. A teraz patrzę, nie wiem, kurde, bo tak, wiesz, wciskałem ten RT, ale teraz trzeba trochę dłużej trzymać. Nie wiem, czy grasz na padzie, czy na kompie.
No. Nie, ja gram akurat na klawiaturze. W sensie mam Xboxa, ale wolę klawiaturę.
Ej, jak jest ta kostka, nie? Gdzieś jeszcze. To jest zarąbisty glitch. Możecie sobie tą kostkę podnieść i wskoczyć na to i wtedy będziecie 200 km wyżej, nie? A ziomuś jakby... Ja gram tą łybą, ale mam też łybę z World Cupa na przykład, która jest już OG.
Serio, masz rybę z World Cupa. Ja zawsze chciałem mieć tą rybę z World Cupa. Chodź tu.
No.
Masz to, jakbyś sobie miał sobie przerobić.
O kurde, dobra, dzięki, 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 dzięki.
No ci typ.
Gdzie? A tam, od pleców.
Za nami są. Jeszcze RPG mają.
Nie, dupa.
<laughs>
Przestań. Boże, no spam tym gównem, no. Masz rację. Aha, jaki laser, ty!
Jo.
Od tego szrota. I dobije mnie, nie? Mimo że do niego strzelcie ze wszystkich stron, to on mnie do... Okej. Okej. Dawaj, dawaj, dawaj. Spocona łypcia, w tobie jest siła.
No nie.
Uciekaj, uciekaj, no, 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 no. To widzowie, pooglądamy sobie rybcie. Jak sobie chilluję w gierce teraz, bo...
O, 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 o.
Ty masz taki lód? Ci mogę coś dać.
No.
Jakie jaja. A no i ogólnie widzowie, szybka reklama teraz. Możesz wbić na kanał Klopsak, serdecznie polecam. Będziesz na jednym z filmów najnowszych, także no, bo ja zaraz to będę montował i wlatuję na kanał około 10. Także możesz wbić, zobaczyć,
Chętnie, chętnie zobaczę.
zasubskrybować, polajkować. <laughs> No, weź RPG se, bo w sumie bardziej się przyda.
Albo nie, dobra, nie. Nie, ja wolę ten albo w sumie no czekaj, zrobię.
Zobacz, masz w grapplerze, masz jedno, właśnie miałem mówić.
Wiem właśnie.
O kurde. Aha, no tak, bo ty masz ten... Ja jestem odklejony od rzeczywistości, widzowie. Bo oni są totalnie niepozabudowywani, oni mają jedną budowlę tam. O kurde. Patera, no, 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 no. Tam jednego. O kurde. Myślałem, że dostał jeden.
Oho.
Tak! <laughs> Haha, nice.
A palą się, palą się. Od twojego ognia chyba. Ty ich tam swajczyłeś?
Nie, nie, nie.
Wejdź, no wejdź szybko, no.
O, czekaj, tak.
Ma więcej. Tak myślałem. Golda se weź. Haszy ma 1300 golda, nie? Znaczy, no Boże, z 1130. O, inaczej. Bo znowu będzie hejt w komentarzach.
Są to jakieś peczunie? Ktoś na pewno jeszcze coś zostawi.
Byczunie? Nie wiem. Znaczy jeszcze ktoś zostawił pewnie, bo oni nie zbierają nigdy całych. Kiedyś jak było 2 na 2, jeszcze jak grałem dużo,
No.
to było 2 na 2 i jeszcze cały stos beczek znalazłem tu właśnie przy tym domku. Przy tym, co teraz go nie ma już. To teraz jesteś w środku niego. O kurde! Power.
Nie, dobra.
Oj, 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 oj. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiamy serdecznie ziomeczka, także masz jakiś kanał?
Nie.
Dobra, także pozdrawiamy cię, mam cię w znajomych, także może jeszcze kiedyś z nami zagrasz. Tryhard Rybcia. Super jesteś ziomeczek i co? Do zobaczenia, siema!